Cześć! Dziś pokażemy montaż radia i kamery cofania w Toyocie Yaris. Zapraszamy! Rozpoczynamy od demontażu oryginalnego radia. W tym celu zdejmujemy plastik i odkręcamy fabryczną jednostkę. Po wypięciu radia podłączamy przejściówkę antenową i kostkę I S O. Włącznik świateł awaryjnych wędruje do nowej ramki. Do nowego radia przykręcamy oryginalne uchwyty fabrycznej jednostki. Pod kokpit wędruje G P S do nawigacji, a na słupek mikrofon zestawu głośno mówiącego. Do schowka przeprowadzamy przewód U S B do podpięcia na przykład pendrive'a. Do instalacji kamery cofania w tym modelu Toyoty wykorzystamy fabryczną blendę, w której umieścimy tę kamerę. Po przeprowadzeniu przewodów szukamy zasilania żarówki cofania, żeby podpiąć pod nie kamerę cofania. Następnie przeprowadzamy przewód przez długość samochodu i wyprowadzamy go po stronie radia. Jak zawsze jest to złącze R C A, czyli cinch, z czerwoną remotką wyzwalania. Tę remotkę łączymy z przewodem B E C z kostki nowego radia. Sterowanie z kierownicy wymaga znalezienia odpowiednich przewodów i zmierzenia na nich zmian oporności, y, oraz właściwego podpięcia się pod te przewody, co znów wymaga pewnej wiedzy, więc jeśli elektryka pojazdowa nie jest Twoją mocną stroną, zostaw to specjaliście. I dopiero tak przygotowane elementy łączymy z radiem. Niebieski przewód od adaptera antenowego podłączamy pod plus na wyjściu radia. Czas na naukę przycisków kierownicy, które wykorzystamy do sterowania tym radiem. Testujemy też kamerę cofania i jak widać, obraz łapie także zderzak auta.
Pozostaje więc skręcenie wszystkich elementów i już można cieszyć się nowym radiem na Androidzie oraz kamerą cofania.
Się to tak poskładało, że, że taki duet, bo jednego artystę i drugiego uwielbiam i, i cenię i szanuję i, i bardzo się cieszę, że, że dzisiaj jest taka piękna premiera.
A to jest...
I a propos utworów i tego, czy się lubi, ja też swoich numerów utworów produkcji <laughs> nie, nie lubię. Emocji, dużo emocji.
Będzie, będzie towarzyszył.
Wszystkie konieczne linki do naszych produktów i kontakt do nas znajdziesz w opisie tego filmu, więc jeśli chcesz wymienić radio lub dołożyć kamerę cofania, zachęcamy do kontaktu. Do następnego filmu.